Jesteśmy na X T B K S W osiemdziesiąt jeden, ze mną Ada Kreft, witaj.
Cześć, cześć.
Jak wrażenia?
No super, fajnie, nie? Naprawdę w pierwszej rundzie poddanie, chociaż już poddałam raz w pierwszej rundzie na debiucie, ale no cóż, <laughs> nie spodziewałam się, że to tak wyjdzie, ale to jest właśnie prawda, że my tylko widzimy to, co jest w klatce, ale nikt nie widzi to, co się dzieje poza te, tego całego, wiesz, przygotowania i tak dalej, także to jest efekt, efekt mojej e, i trenera całej, całej pracy, mojej sportowej karierze.
Ile czasu przygotowywałaś się nie do samej walki, ale do tej ciętej riposty, którą powiedziałaś na sam koniec?
Kurczę, już zapomniałam, że powiedziałam pięć zero, Ada Kreft zero, Ada Kreft pięć zero, to? Znaczy się, nie wiem, jakiejś ciętej riposty, ale e, nie, to na spontanie.
Rozśmieszyłaś wszystkich.
Aha, to na spontanie.
Pozytywna energia.
A to, to na spontanie wyszło, wiesz, nie przygotowywałam w ogóle. <laughs>
Czyli nie jesteś w żadnym stopniu zestresowana tą walką, jesteś szczęśliwa, zadowolona, bez kontuzji.
Tak, jest wszystko w porządku, jak najbardziej mogę iść na imprezę, chociaż nie będę <laughs> chciała, ale jest wszystko w porządku.
W poniedziałek wracasz na matę?
Yy, znaczy się, wiesz, jadę z siostrą do Warszawy. Yy, mamy taki zaplanowany sobie babski weekend, bo niedługo ma urodziny i taki, taki prezent jej e, zrobiłam, także o ile trener pozwoli, <laughs> on nie lubi e, generalnie, mówił, że mam sobie zrobić przerwę, to o, już na mnie patrzy, także nie, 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 nie wracam na matę od poniedziałku. <laughs> Nie, nie.
Czyli jakieś małe wakacje.
No tak, tak, tak. Tydzień co najmniej.
No w końcu się ciepło zrobiło, może nie można popływać w jakiejś rzece, w Warszawie jest tylko Wisła.
Tak, ale tylko w poniedziałek będzie dobra pogoda, bo niestety, ale już we wtorek ma być deszczowo, także...
No ale od soboty majówka, grill, kiełbasa.
O, właśnie, właśnie majówka. O, to tak, to... Ale kiełbasa tylko fit. Nie wiem, czy takie są, ale też są kiełbasy z kurczaka. E, morliny to nie jest lokowanie produktu, ale ma, mają <laughs> bardzo mało kalorii, także polecam.
Która kiełbasa, biała czy zwykła?
Nie, kiełbasa z kurczaka.
Kurczaka.
Z kurczaka, sto osiemdziesiąt trzy kalorie ma chyba w stu gramach. Ja jestem świrem, e, świrem dietetycznym.
Jak na Orlenie poproszę, to mi wydadzą?
Nie, na Orlenie ci ten nie wydadzą, musisz iść do Biedronki albo do Lidla.
Czyli tylko morliny.
<laughs> Tylko morliny i z kurczaka, pamiętaj, z kurczaka.
I czy takimi kiełbaskami, parówkami z kurczaka można przygotować się do występu na X T B K S W osiemdziesiąt jeden?
E, tak, tylko i wyłącznie, e, tylko i wyłącznie, ale w piątek już nie możesz tego jeść.
A co jest najważniejsze w takich przygotowaniach do gali? Czy to jest właśnie dieta, zdrowy, zdrowe jedzenie, czy zdrowy tryb życia, treningi, stójka, parter?
Powiem ci tak, e, tak na poważnie, no to wszystko się składa na to, tak, ale no musisz, musisz, musisz ciężko trenować, bo bez ciężkiego treningu nie ma nic tak naprawdę. Musisz przekraczać swoje bariery, nawet jak ci się nie chce, trzeba. Nie ma innej opcji. Ciężka praca to jest, to jest oklepane, ale naprawdę to jest klucz do sukcesu.
Normalnie jakby Mariusza Pudzianowskiego słyszał. Codziennie wstaje o piątej rano na rowerek.
Ale wiesz, to się tak się śmiejemy i tak dalej, ale to, to naprawdę robi robotę, bo ja tak żyję. Ja wstaję o piątej trzydzieści, żeby jechać na tarczę, a z tarczy do roboty, a z roboty na trening znowu robię posiłki i tak powtórz sześć razy w tygodniu.
Co w trakcie walki? Czy krzyczał do ciebie twój narożnik?
Yy, Kurczę, nie słyszałam, ale chyba coś tam, że mam kontrolować pozycję i tak dalej. I to wszystko ćwiczyliśmy, także wyszło tak, jak, tak jak planowaliśmy.
Dalsze plany?
Dalsze plany, zgodnie ze sł-, z słowami dyrektora sportowego pana Wojsława, wygrana tej walki mierzy się z Jasmin, także zapraszam Brazylię do Polski.
W takim razie czekamy i kogo pozdrawiamy?
Kogo pozdrawiamy? Pozdrawiamy wszystkich, co je wspierali i też pozdrawiamy tym, tych, którym popsułam kupony, <laughs> bo i stracili dużo pieniędzy. <laughs> I co jeszcze? Moich sponsorów, Maszyny Metal, Magic Cars, Kukuła Healthy Food, Boot Invest, Rychoza Arta, to przede wszystkim mojego trenera, który jest ojcem tego sukcesu, bo to on na mnie postawił, on mnie trenuje od początku M M A i, za, i on jest ojcem tego sukcesu, tak. Sportowej wersji Ady Kreft i moim sparring partnerom, mojemu całemu klubowi i tak, kurczę, wiesz, pozapominam, ale tym, co we mnie wierzyli i nie wierzyli, bo nie wierzyli, ci, co nie wierzyli, to też mnie napędzają i to bardzo, bardzo.
Mhm. Ostatnie słowo motywacyjne na koniec do tej kamery dla ludzi, którzy rozpoczynają swoją przygodę ze sportem.
Samo się nic nie zrobi.
I to jest to. Dzięki, Ada.
Dziękuję.